Dzień dobry, witam w kolejny dzień. Zaczynam z wami na zewnątrz. Zapraszam do oglądania. Kolejne ujęcie. Tak jak obiecałem, pokażę wam dzisiaj apartament, do którego się może przeniosę. Także zapraszam. I tak o, to jest sypialnia. Taki widok za okna. Jest balkon, jak widać, obszerny. Widok na współlokatorów. No i jeszcze pokażę aneks kuchenny. Nowe, wszystko, lodówka, gareczki, mikrofala, łazieneczka też. Piękna, pralka i prysznic. Także jak widać, wszystko nowe w stylu europejskim. Jeszcze takie ujęcie. Teraz to już jest studio. Tak jak widać, jest zdecydowanie małe. I tu jest trzydzieści dwa metry. Podejrzewam, że z balkonem. I za to chcą sześćset dolarów miesięcznie, bez wody i prądu. Łóżko chyba na pewno wygodne. No tu jest zdecydowanie mały. Chyba dla samotnego kawalera. Ale szkiełko duże. No i mapa. Łazienka podobna jak w poprzednim. Jeszcze taka przebitka. Widok z korytarza.
Przyjemnie i cicho. To już jest apartament z dwoma sypialniami. No jest zdecydowanie większy, więc obejdę, pokażę. Też jest dosyć duży balkon. Chyba widać.
ដោយសារវាជា showroom
I to jest osiemdziesiąt metrów kwadratowych. Łazieneczka. W sumie cały ten, jedna sypialnia. Mała komoda. Druga sypialnia. Fajne te dekoracje mają, to trzeba im przyznać. Też małe w sumie. Dwie sypialnie, ale małe. No i ale każda ma, każda ma własną łazienkę z toaletą. Pozdrawiam. Te dekoracje to mi się podobają. Świeczki, jakieś obrazy. Ja sobie pokażę jeszcze tak. Jeszcze takie ujęcie. And how many square this house?
This is eighty.
eighty, no, osiemdziesiąt metrów. Jest sofa, jest telewizor. Aneks z takim living roomem. And how much for rent?
For is wait, one thousand five hundred.
Sorry?
One thousand five hundred.
one thousand five hundred dollars. Ok, tysiąc pięćset dolarów za miesiąc. Without electricity, yeah?
Include with electric. Two hundred, yes.
Include. Aha, okej.
Utility we included.
I w cenie apartamentu jest darmowa siłownia. Tak jak widać. Jest duża. No chyba wszystko jest, co potrzeba do ćwiczeń. Jeszcze dogram taki ogrodek, ogród jest tutaj przy tym. Jak widać, dbają. Co tu jeszcze mogę dodać? Są na dole sklepy, które można wynająć. Ja nie wiem na razie, na czym to polega, ale mi powiedział, że za metr jest piętnaście dolarów.
Wynajm czy sprzedaż. Także nie wiem, o co chodzi, ale to jest chyba coś za tanio. To jest fifteen dollar for, for buy? For sale?
For rent.
For rent.
Yeah.
Shop. fifteen dollar. No, czyli piętnaście za, za dzierżawę.
For one meter.
Za metr kwadratowy oczywiście. Co mogę powiedzieć tak na bieżąco, na gorąco? No to na pewno jest możliwość zbicia tego depozytu do jednego miesiąca opcji wynajmu. Także jest taka możliwość dogadania się i chyba na pewno też kwestia dogadania się co do ceny wynajmu też jest, też na pewno pójdą na jakąś tam mniejszą cenę. No ale ceny to są, jak było słychać, było słychać, dosyć wysokie, jak na metraż. Tak mi się wydają. A jak czegoś nie podałem, to zapraszam do komentarzy. Mała przebitka na Riverside i powrót do domu. Do domu u siebie. Mam pyszne spaghetti, które zaraz sobie będę zajadał. Tak to wygląda. Chyba carbonara. No i dzisiejszy odcinek będzie krótki, ale tak jak obiecałem wczoraj, pokażę. Pokazałem apartamenty, opisałem i zapraszam do komentarzy. Jakby jakieś pytania były odnośnie wynajmu. Mogę pomóc również w wynajmie. I to na dzisiaj chyba będzie tyle tylko. Także pozdrawiam, dziękuję za oglądanie. Pa.